Yo, siemanko byki. Dobra, w zasadzie nie wiem tutaj od czego zacząć, bo ten film już miałem nagrać troszkę dawno. Pozwolicie, że będę sobie tutaj siedział, bo na wyrku już mi się nie chce, a musiałem troszkę sobie tutaj pomodyfikować. Na wstępie, jeszcze raz dzięki wszystkim wspierającym, bo ten film waliłem dla was. Nawet nie pisałem tutaj żadnego scenariusza, ale lecę na totalny żywioł. Ale do rzeczy, a propos tego filmu, tak, już praktycznie skończyłem scenariusz. Tutaj mam tych parę papierków, oczywiście nie mogę wam pokazać, bo za duży to będzie to spoiler. Jedyną rzecz, którą mogę wam tutaj ujawnić, to będzie właśnie ta kamerka tutaj. Główny rekwizyt, mówię, tego wszystkiego. Trochę czasu zajęło, zanim dorwałem ten model, który akurat właśnie chciałem, bo na bazie właśnie tego, oczywiście to tam prawa autorskie to wymarzę to później. Potrzebowałem właśnie do tego mojego filmu. Mam nadzieję, że w marcu uda mi się to odpalić wszystko. Już od przyszłego tygodnia lecę nagrywać te zdjęcia, klipy i tak dalej. Tak jak mówiłem i pisałem, chcę, żeby to miało tak z 50 minut, może do godziny, jak się uda. Jeżeli chodzi o Netflixa, tam też będę się starał, żeby ten film był. Dobra, to jest pierwsze co. Pierwsze co, jeżeli komuś nie wysłałem jeszcze tych giftów, to dajcie mi znać. Tak mnie mówią, urwanie głowy, nawet ten nowy rok nie zaczął też się zbyt dobrze dla mnie. Sami widzicie, no tej aktywności jest prawie tyle co nic. Kurde, no w sumie szkoda, że mówię, was nie widzę, bo tak jakbyśmy się spotkali, to jest troszkę inaczej. No na live'ach też jest inaczej. Też sobie <laughs> parę postanowień w tym nowym roku zrobiłem. Muszę też ograniczyć trochę. Nie, bo za dużo, mówię, tego było. Chcę sobie wrócić do formy. Praktycznie kolano też sobie naprawiłem, chociaż jedna czeka na mnie operacja, ale to muszę Kasiu rozbierać. Dobra, ale to nieważne. Czekajcie, do marca. Do marca będę chciał to wypuścić. Mam nadzieję, że się uda, bo tu w tym roku będę miał naprawdę też dość spory natłok. Zresztą pewnie jak wy wszyscy, nie? Tylko tyle u mnie, że jest taki aktualnie minus, że no mówię, młody mi tak daje w kość i ja po prostu no nie mam czasu, żeby zebrać całej ekipy. <laughs> Że nie mam czasu zebrać całej ekipy, a tym bardziej...
Siema, tempa, łysa, pało. Kurwa mać!
Witaj, Hełusz!
Chyba mi
Mam mało czasu nawet chociażby i dla siebie tak indywidualnie, ale dobra, teraz ich nie ma w domu, także nagrywam to w zasadzie, mówię, dla was. Tutaj mówię, mały spoiler już wam dałem, ale też bardzo mnie ciekawi, co wy w ogóle o tym wszystkim sądzicie. Ja wiem, że każdy ma swoje życie i czekamy na to wszystko, w zależności kto tam sobie co postanowił i co w tym roku chce sobie zrobić, nie? Zależy mi, żebyście napisali, co Głównie chcielibyście oglądać i czekać, bo sami widzicie, ja tu robiłem i ten serial, który się zatrzymał, miałem robić tego Stalkera, to też się pewnie zatrzyma. Z tymi krapami to nie wiem, bo różnie się tam, mówię, odbiera. I choć bardziej odbiera jak odbiera, ale chodzi o czas, jaki potrzebuję, żeby to nagrać. To też jest dość spory. Vlogi to zależy, ten ostatni to właśnie z tego Blera, co żeście oglądali, to jest to jedno. I tak nawet nie skończyłem tej, widzicie, tej drugiej części. Też znowu brakło mi czasu, miałem tą kolendę nagrać, też oczywiście nie zdążyłem, bo no wiecie, no siła wyższa, prawda, no siła wyższa. Co chcielibyście zobaczyć w najbliższym czasie poza tym filmem, bo to jest teraz, będzie takie no ważniejsze dla mnie, jeżeli chodzi o wrzucenie jakiegokolwiek filmu, a jakieś takie urywki, co tam mam, to może jak mi się uda, to coś wrzucę, ale to wiecie, to jest takie będzie, bo będzie, także to super by było, jakbym miał chociaż, nie wiem, jeden film na tydzień, no to też z początku myślałem, że tak się uda, no ale życie ma swoje plany i weryfikuję także po raz kolejny. Nie jestem ku temu zdziwiony, bo bardziej mi zależało, żeby to wrzucać właśnie dla was, no bo nie będę powtarzał tego samego wszystkiego, że czerpię z tego satysfakcję, no bo to z tym się zgadza, tylko że ten cholerny czas, nie? Ten cholerny czas, po prostu go brakuje. Także dzięki jeszcze raz wszystkim wspierającym, bo dzięki wam, mówię, troszkę udało się właśnie, chociażby nawet zainwestowałem, mówię, w to, nie będę wam pokazywał jeszcze tych stroi, nie stroi, bo za duży spoiler będzie. Mam to wszystko tam, jest, mówię, schowane, także musicie mi uwierzyć na słowo, że to mam i mam nadzieję, że was nie zawiodę, bo to, mówię, tak naprawdę dzięki wam się kręci, bo jakby tego nie było, no to pewnie też nie miałbym motywacji, no co tu ukrywać, no w tych czasach, tak jak, nie, pan typowy pewnie też to oglądasz, jeżeli kapniesz się tego momentu, nie wiem, czy przemienisz, czy nie, no chcąc nie chcąc, no pieniądze no, nas motywują, no jakby nie patrząc, no jeżeli bym teraz... Postaram się jak najmniej ciąć ten materiał, żeby tylko... Co ty tu kurwa robisz?
Wróciłem!
When I walk on by, girls be looking like, oh, he's fly. I pimp to the beat, walking on the street in my new love freak, yeah. This is how I roll, animal print skin out of control. It's a red food.
Siema tempa łysa pało! Tęskniłeś się za mną, bo ja za tobą nie bardzo.
Oh, girl, look at that body.
Za dużo Madagaskaru się naoglądałem. I ty tam, też te.
Oh, girl, look at that body.
Dobra! To ale zdziwiona morda.
Oh, girl, look at that body.
Czemu wyglądasz jak pedał?
I
Tu patrz na siebie!
Widzisz mnie? A tutaj kamerę. Ty!
Niego się nie spodziewałem.
Nie no, w sumie masz dobre wdzianko. Gustowny jesteś. Widać, że się nic nie zmieniło od tamtego roku.
No to wal, no to opowiadaj.
Też się za tobą trochę stęskniłem, bo mam ci coś do powiedzenia, parę rzeczy.
Ale przyznam, że mi ciebie też dobrze widać.
Ale dawaj dupala tu i będziemy opowiadać, bo tu pół mordy mi nie widać.
Nie będę mówił, że się za nim stęskniłem, bo...
Słyszysz? Dawaj tu. Co za głąb. Ty, oklej morda! Słyszałem, że ostatnio coś dobrą wtopę zrobił.
Widzę.
Dawaj tu, pogadamy tam. Bimberek, zaraz weźmiemy i pójdziemy tam. Też ja w końcu tą kiszonkę mam tamtego roku. No dawaj tu. Pogadamy.
On się nic nie zmieni.
Chodź tu, kurwa, bo ci...
Dobra. Zasiądę obok niego.
No. To zaczynamy. Powiem ci, trochę czasu zleciało od tamtej pory.
No trochę już tak.
Ciężki rok.
A weź na jak nie gadaj.
Ale nie, no dzień dobry to już tak na spokojnie, bo
O, jaki pan łaskawy.
już chłopiem zostałeś wtedy, to już teraz spokojnie będziesz miał tydzień luzu ode mnie.
Kuźwa, to i tak dużo. 3 tygodnie miałem.
To ja tam opowiadaj, co żeś tam zrobił. Oczywiście i 85% dla mnie za to wszystko tam. Bo widzę, że jeszcze te kubanki masz te moje. No. Żeś ostatnio popis taki dał. No toż masz.
No już przestanę. Trochę się już uspokoi.
Jak dbasz o gości?
Co? Jeszcze raz. Halo.
A kuźwa, bo ziemia przymarzła i nie mam jak tych wykopków teraz robić, no.
Sobie wiertarę weź.
Ja nie wiem, ten rok będzie ciężki, bo tu jeszcze korków porobili tymi tirami. Ja nie wiem, jak ja ci tam dostanę dalej.
Rowerem.
Ale chociaż tutaj u ciebie teraz pokiszę i nadrobimy coś, nie?
Ty chyba ociupiałeś.
Pomogę ci, bo już tak nie mam co robić teraz, a ciągnik mi klęknął, tu motyka nie działa, tu ziemia przymarznięta, tu kamieniami nie mogę, paznokci już nie mam. Nie ma jak grzebać. W ogóle słyszałem, że chciałeś ze mną...
Chciałem kolendę, no.
A
Ale nie pykło.
to następnym razem.
No, w tym roku tak. Jak się uda.
Jak pokażesz tekst, to i tam tira bimberku mi dasz, to zaśpiewam.
No, kurwa, skąd ja ci to wezmę?
Nie ma problemu. Ja i w ogóle pozdrawiam też tych twoich tutaj, no.
To dobre mordeczki.
Nie? Tam Radzia typowego i całą tutaj ekipę jeszcze. Dobre mordy, widziałem tam, co pisali ten do mnie.
No kurwa, to sami najlepsi ludzie są.
U ciebie to tylko gnoją i... W ogóle umyłbyś się, ty śmierdzielu. Ja śmierdzę, bo w gnojówce robię, to śmierdzę, no. Gdybyś się chociaż ty przed kamerą występujesz, to żebyś ty wyglądał jakoś, a nie. Dobra, rzecz tu gadaj i ja idę po piwko. Ja ci strzelę zaraz ten głupi pysk to.
W okresie...
No. No trzymajcie się, mordeczki, i tam dzięki jeszcze raz za to, a jak on nie przeleje, to w łeb dostanie.
Już myłem. Co?
Osobiście skasuję ci ten kanał na tym. Bo jedyny twój kanał to tam w szczekach będziesz tam ze szczurami, kurde, nurkował, no.
No skąd ja ci to wezmę?
Albo do gnojowicy cię tam wrzucę i będziesz robił.
Nic się nie zmienił, nic.
Jako młynek do gówna ty.
Dobra.
Dobra, trzymajcie się, mordeczki, do następnego, no.
Dobra, weź już i spieprzaj tam.
A ty zęby umyj, śmierdziel.
Idź mi stąd już.
Powiedziałem zęby umyj, bo ci pi.
A Mr. One production. Bumpy ride cover. You ready? Let's go. I wanna boom bang bang with your body, yo. We gonna rough it up before we take it slow. Girl, let me rock you, rock you like a rodeo. It's gonna be a bumpy ride. I wanna boom bang bang with your body, yo. We gonna rough it up before we take it slow. Girl, let me rock you, rock you like a rodeo. It's gonna be.